Siemka wszystkim, Smoke tutaj. Dzisiaj pokażę wam, jak wyrenderować filmik w Adobe After Effects i jak wyrenderować go z muzyką lub bez muzyki. Dobra, więc robimy nasz composition. Dajemy obojętnie jaką piosenkę. Ja dam Sweetie Man Common. Tutaj dam, nie wiem, Triple No Scope. Jakiegoś gościa, którego nie wiem w ogóle, skąd mam ten klip. Dalej. O, dobra. Zmniejszę, bo jest nam niepotrzebna muzykę. Dobra. Teraz, dobra, teraz nie będę tu dodawał żadnych efektów, bo tylko wam chcę pokazać, jak się renderuje klipy. Dobra. Klikam na composition. Oj. Co jest? O, dobra. <laughs> O Jezus. W ogóle pomieszało mi się coś, dobra. Nie wiem, coś mi tutaj wyskoczyło, nie wiem, o co chodzi, ale jak tutaj dla mnie muszę kliknąć w comp i teraz composition, add to render queue. Ok. Wy pewnie nie będziecie musieli kliknąć w comp, żeby tutaj po prostu kliknąć w add to render queue. Dobra, teraz jest nasz render queue. W render settings nic nie zmieniamy. Output mode module. Klikamy na H.264. Teraz klikamy tu. I tak, to jest nasz format, format zostawiamy, video output, wchodzimy w format options i tutaj musimy zmienić na, ja zazwyczaj używałem 30 na 30, ale Flamek mnie ostatnio uświadomił, że tutaj możemy równie dobrze dać 18 na 20 i nie zmieni nam się w ogóle jakość, a wielkość naszego pliku nam się zmniejszy. Także takie render settings było w moim First Montage, a 30 na 30 było w moich poprzednich, także możecie sobie porównać jakość. Dobra, klikamy OK. Resize, nic nie ruszamy, crop też nic nie ruszamy. Audio output, właśnie to jest, żeby mieć, to jest opcja, żebyśmy mieli nasz dźwięk. Jeżeli tego nie zaznaczycie, po prostu nie wyrenderuje nam dźwięku. Jeżeli zaznaczycie, mamy nasz dźwięk. Klikamy OK. I klikamy tutaj. No i tutaj już jak nazwać nasz plik. Plik zapisujemy, zapisz i render.
Filmik nam się fajnie renderuje. No i to wszystko. Jak nam się wyrenderuje, wtedy będzie <laughs> ładny dźwięk z After Effectsa, że plik został wyrenderowany i pojawi nam się ten plik na pulpicie. No, dobra, już nie będę czekał, żeby to się skończyło. O, tutaj się pojawi, jest. Dobra, to dzięki wszystkim za oglądanie, subskrybujcie, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście, lajkujcie, komentujcie. No, to było wszystko, Smoke z tej strony, cześć.